Witam Was serdecznie. Nazywam się Przemysław Demków, jestem pomysłodawcą i ojcem chrzestnym Biegu Kreta. Nadszedł ten moment, kiedy zaprezentujemy Wam dziesiątkę tych zawodników, którzy w tym roku pobiegną w wersji hardcore, czyli na prawie trzysta osiemdziesiąt kilometrów.
Bieg Kreta z czasem e, się poszerzył i nawiązał do e, tak zwanej legendy Trójkąta Sudeckiego. Czym, czym jest Trójkąt Sudecki? Są trzy najważniejsze góry w Sudetach, czyli najwyższa Śnieżka, najbardziej dziki Śnieżnik, najwyższa góra ziemi kłodzkiej oraz królowa Przedgórza Sudeckiego, czyli Ślęża. Święta góra dla wszystkich, którzy tu kiedykolwiek mieszkali, począwszy od Celtów, którzy wybudowali tu swoje święte wały, po Słowian, którzy oddawali tu cześć swoim bogom, skończywszy na, na już na chrześcijańskiej religii, gdzie Piotr Bostowicz ufundował tu klasztor i kościół. I my w tym naszym biegu połączyliśmy te, te trzy góry. Zaczynamy ze Ślęży, potem Śnieżka, Śnieżnik, powrót na Ślężę. I to jest Trójkąt Sudecki, czyli takie marzenie górołazów sudeckich od jakichś pięćdziesięciu lat, które dopiero w zeszłym roku po raz pierwszy zostało zrealizowane. W tym roku mamy nadzieję, że to się powtórzy, z tym, że limit czasu, który jest tu wyznaczony, sto godzin. Mam nadzieję, że okaże się, że z tych stu godzin da się urwać dużo, dużo więcej.
Tutaj chciałem zaznaczyć, że ten Trójkąt Sudecki, tak jak Radek powiedział, został wymyślony kilkadziesiąt lat temu, w latach prawdopodobnie osiemdziesiątych ubiegłego wieku, przez studentów wrocławskich i nie zawsze tak pięknie był nazywany, bo był także nazywany trójkątem idiotycznym.
Szanowni Państwo, przyjaciele, biegacze, nadeszła wiekopomna chwila. Mieliśmy trzydziestu ośmiu kandydatów, naprawdę dużo, wybitnych postaci. dwadzieścia dwie osoby spełniały wszystkie wymagania, a tutaj mamy tą dziesiątkę złotą, która będzie biegła w biegu Kreta Hardcore. Zaczynamy.
Proszę Państwa, z numerem jeden zawodnik, który na swoim koncie ma drugie miejsce na Ultra Trial Małopolska na dwieście czterdzieści kilometrów. Zawodnik, który jako jeden z nielicznych ma ukończony ponad stugodzinny bieg. Zawodnik, który pokonał trzystukilometrową trasę.
Zawodnik z Warszawy, z klubu Załoga Górska. Szanowni Państwo, pan Mariusz Bartosiński. Mariusz, witamy na pokładzie.
Na start należy przyjechać przynajmniej dwie godziny wcześniej, bo wtedy otwieramy biuro zawodów. Godzinę przed startem e, będzie odprawa techniczna, na której trzeba się zjawić. Na starcie będzie można zostawić samochód i wszystkie rzeczy. Po e, przebiegnięciu całego dystansu będzie możliwość też przespania się w tym miejscu.
Co jest ważne dla zawodników, przez pierwsze dwie doby biegu hardcore będą Was supportować dwa samochody. Można do samochodu włożyć maksymalnie dziesięć kilo różnych rzeczy, które mogą być Wam potrzebne w czasie biegu. Będziemy to wozić, dlatego wybieramy dziesiątkę najlepszych zawodników, żeby stawka nie była bardzo rozciągnięta i żeby można było łatwo Was obsłużyć. Pierwszy punkt żywieniowy jest w Świdnicy. Wyruszamy tutaj z Sobótki. Bardzo ważną informacją jest to, że na przełęczy Okraj jesteście dwa razy. Przed wbiegnięciem na Śnieżkę i potem przy powrocie. Mamy tam dla Was przygotowane pokoje. Gdyby ktoś chciał skorzystać i się na przykład zdrzemnąć, to trzeba pamiętać o tym, że schronisko jest otwarte od godziny ósmej. W związku z tym raczej nastawiajcie się na to, żeby zdrzemnąć się po Śnieżce, a nie przed, bo możecie być przed ósmą.
Z numerem dwa chcielibyśmy przedstawić Państwu zawodnika, który sam o sobie napisał: Nie udało mi się ukończyć tegorocznego Boot Challenge, dlatego uznałem, że trzeba zrobić krok wstecz i ruszyć w biegu Kreta.
Jezus Maria.
Chłopie, chyba nigdy nie pisałeś listu motywacyjnego. Zwycięzca Runmageddon Sahara na sto dwadzieścia kilometrów. Zwycięzca Salamandra Ultra Trial.
Bardzo dobrze znam miejscowość Rydułtowy. Tym bardziej miło mi przedstawić pana Daniela Stroińskiego. Daniel, witaj na pokładzie.
Troszeczkę inaczej niż na e, innych biegach w Polsce. Na biegu Kreta Hardcore można korzystać z własnego supportu. E, jeżeli ktoś ma e, taką chęć, taką potrzebę, to nie ma najmniejszego problemu. Należy tylko zgłosić to nam, organizatorom, tak abyśmy mogli koordynować jak gdyby działania, czyli własny support i ten, który my oferujemy.
Z numerem trzy chcielibyśmy przedstawić Państwu zawodnika, który już w zeszłym roku miał chrapkę na bieg Kreta Hardcore. Niestety dowiedział się o nim troszeczkę za późno. Ale co się odwlecze, to nie uciecze. Zwycięzca Boot Challenge na trzysta pięć kilometrów.
Głogów, K G H M, Z G R A M. Panie i panowie, pan Dominik Komendacki. Dominik, witamy na pokładzie.
Kochani, pamiętajcie, że na Śnieżce mogą być bardzo trudne warunki. Nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć. Dzisiaj mamy pierwszego lutego i jest dwanaście stopni na plusie. Natomiast no, w Karkonoszach prawie zawsze jeszcze o tej porze roku, czyli na początku kwietnia, jest śnieg i może być bardzo różnie. W zeszłym roku były typowo zimowe warunki, więc trzeba to przewidzieć, dostosować swój ubiór do tych warunków. Co prawda <clears throat> w tym roku bieg jest o tydzień później, natomiast może być bardzo różnie. Trzeba być przygotowanym na każde warunki.
Z numerem cztery chcielibyśmy Państwu przedstawić zawodnika, który zaczynał spokojnie. Najpierw była dycha, potem połówka, następnie trzydzieści kilometrów. Później zdecydował się na maraton i jak wiadomo, wszystko zmierzało do ultra. Zwycięzca sto mil of Beskid Wyspowy, sto sześćdziesiąt cztery kilometry, psycholog, bloger, trener personalny, instruktor siłowni.
Miejscowość bardzo dobrze znana, H R Max Żory. Pan Andrzej Zieliński. Andrzej, witamy na pokładzie.
Bardzo trudnym odcinkiem logistycznie będzie odcinek między Bystrzycą Kłodzką a Lądkiem Zdrój. Bystrzyca Kłodzka to jest dwieście piętnasty kilometr, gdzie to będzie ostatni punkt, w którym będziecie mogli skorzystać ze swoich rzeczy, które będą w mobilnym supporcie. Potem za Śnieżnikiem będą już tylko punkty stacjonarne i wasze rzeczy będą przetransportowane na około dwieście siedemdziesiąty kilometr do Lądka Zdroju. Po drodze macie schronisko pod Śnieżnikiem, gdzie będzie wykupiony posiłek, gdzie będzie można odpocząć, gdzie będzie można się zagrzać. Natomiast no, pamiętajcie, że to jest ponad sześćdziesiąt kilometrów, gdzie nie będziecie mieli dostępu do swoich rzeczy. Także trzeba to przewidzieć i trzeba się do tego odpowiednio przygotować.
Z numerem pięć chciałabym przedstawić Państwu zawodnika, który swoją przygodę z biegiem Kreta ma już za sobą. Jak sam o sobie napisał, bieg Kreta na dystansie podstawowym otworzył mu furtkę do biegów ultra. Do czego otworzy mu furtkę bieg Kreta Hardcore, tego jeszcze nie wiemy. Czwarte miejsce na Chudym Wawrzyńcu, sto cztery kilometry. Czwarte miejsce w biegu stu mil krajem Małych Karpat, dwieście szesnaście kilometrów.
Zawodnik Geo Mastermind, Nowa Ruda, pan Mateusz Czechowicz. Mateusz, witaj na pokładzie.
Wasze rzeczy z Lądka Zdroju pojadą potem na Przełęcz Woliborską. Tam będziecie mogli skorzystać z nich ponownie. Natomiast wszystko zależy od tego, jak bardzo zawodnicy będą rozciągnięci w czasie. Jeżeli zdążymy, to być może uda się przetransportować te rzeczy jeszcze do ostatniego punktu, który jest kilkanaście kilometrów przed metą. Jeżeli nie, no to już będziecie musieli sobie poradzić sami, tylko z tym, co będzie na naszych punktach, ale one zawsze są dosyć dobrze wyposażone, więc tutaj nie powinno być raczej problemu.
Z numerem sześć zawodnik, który biega od dwa tysiące ósmego roku, po górach od dwa tysiące trzynastego. Chciałby zmierzyć się z biegiem Kreta Hardcore, ponieważ uważa, że jest do tego gotowy. Piąte miejsce na szlaku Orlich Gniazd, sto sześćdziesiąt jeden kilometrów. Finisher U T M B sto siedemdziesiąt kilometrów. Miłośnik sera.
Konstantynów Łódzki, panie i panowie, Wojtek Krajewski. Wojtek, witaj na pokładzie.
Jeszcze e, ostatnia uwaga taka odnośnie tego supportu mobilnego. Postaramy się właśnie między startem a e, przełęczą Okraj mieć dwa samochody, czyli zawodnicy od jeden do pięciu będą e, mieli swoje rzeczy w tym pierwszym samochodzie, e, zawodnicy sześć do dziesięciu z numerami będą mieli w drugim. E, Natomiast od przełęczy Okraj prawdopodobnie będzie trzeba już na trzy samochody jechać, bo ta stawka będzie coraz bardziej rozciągnięta.
Natomiast bez względu na to, jak to zostanie rozplanowane, musicie być przygotowani na ewentualność, że możecie przyjechać na taki punkt, zbyt, gdzie już tych waszych rzeczy albo jeszcze nie będzie, albo już ich nie będzie, ponieważ będziemy musieli ogarnąć dziesięć zawodników jednocześnie, co oznacza, że jak będzie zbyt duża rozciągnięta stawka, będziemy musieli wybierać, czy yy, wspierać już tych z czołówki, czy jeszcze czekać na tych z tyłu. Dlatego też powinniście mieć ze sobą zawsze taki zestaw na czarną godzinę, czyli okazuje się, że, yy, że przy, przybiegacie na punkt i tam na przykład stoi samochód, ale na przykład ten drugi, więc jakby dostaniecie tam te podstawowe rzeczy typu napoje, jakieś tam jedzenie. Natomiast miejcie ze sobą ten zestaw taki na, na te dodatkowe dwadzieścia kilometrów w razie gdyby, gdyby to się nie udało idealnie synchronizować.
Numerem siedem chcielibyśmy Państwu przedstawić zawodnika, który myśli, że jest już wystarczająco gotowy na to, żeby zmierzyć się z tym dystansem. Zawodnik, który właściwie rzutem na taśmę znalazł się w tej stawce. Zwycięzca biegu Patek na sześćdziesiąt trzy kilometry oraz piętnaste miejsce na Winter Trial Małopolska na sto trzy kilometry. Ostatnie dwa biegi dały mu kwa-, kwalifikację do biegu Kreta Hardcore.
Panie i panowie, z Czech, z miejscowości Mechenice, Jan Czernacki. Jan, witaj na pokładzie.
Jesteśmy w masywie Ślęży. Tym razem pokażemy Wam troszeczkę tych miejsc, takich miejsc znanych. Wiem, że gdy przyjedziecie tu w kwietniu, pogoda może być właśnie taka. Ta zima jest wyjątkowo ciepła, natomiast w kwietniu mniej więcej Ślęża wygląda w bardzo podobny sposób. Może być deszcz, może być pięknie i słonecznie. Prawdopodobnie nie będziecie mieli zbyt wiele czasu, żeby ją podziwiać, bo w pierwszą stronę, jak, na nią, jak ją zdobędziecie, będziecie gnali, będziecie myśleli już tylko o Śnieżce, a z powrotem będziecie myśleli już tylko o mecie. Dlatego te, trochę tej Ślęży pokażemy Wam dziś.
Chcielibyśmy Państwu przedstawić zawodnika nieprzeciętnego. Dopiero gdy już się wydarzyło wszystko, co najgorsze, odnalazłem pewność siebie. Mamy nadzieję, że ta pewność siebie będzie Ci towarzyszyła na całym biegu. Zwycięzca biegu Kreta na dystansie stu siedmiu kilometrów. Reprezentant naszego klubu K B Sobótka.
Grzegorz Krupa. Grzesiu, witaj na pokładzie.
To jest jedno ze skalnych osuwisk ślężańskich. Jeszcze relikt epoki lodowcowej, kiedy wszędzie wokół było biało, natomiast sam czubek Ślęży wystawał ponad lądolód i wiatry go siekały na wszystkie strony, rozbijały te skały na coraz mniejsze bloki, a one potem opadały coraz niżej. I teraz właśnie mamy tu dzięki temu takie piękne zwałowiska dla biegaczy. O, jedni je uwielbiają, bo są piękne, inni przeklinają, bo trzeba uważać i można się rozpędzić. O, ta epoka lodowcowa też jest jedna z, z rzeczy, które łączą te trzy, te trzy szczyty. Śnieżka również była, na Śnieżce rozwinęły się lodowce górskie w tym czasie, dlatego mamy piękną rzeźbę, te kotły polodowcowe Gołoborza. Śnieżnik też wystawał co nieco, dlatego jest już tych kamienistą ma kopułę. Natomiast był odrobinę za niski, by, te, by ta pełna rzeźba się wykształciła. Natomiast na przedpolu tu Ślęża, tu już nie był lodowiec górski, a lądolód taki, jak mamy to teraz na Spitsbergenie, z wystającym szczytem skalistym Ślęży.
Z numerem dziewięć chcielibyśmy Państwu przedstawić zawodnika, z którym ja osobiście czuję się bardzo związana. Zawodnika, którego kropkę będę śledziła z zapartym tchem. Chcę to zrobić i czuję, że jestem gotowa. Kto nie ma odwagi do marzeń, nie będzie miał siły do walki. Więc marzę o tym i wyobrażam sobie, jak to robię. Najlepsza kobieta na trasie Stumilaka sto siedemdziesiąt dziewięć kilometrów. Trzecie miejsce w klasyfikacji kobiet w biegu siedmiu szczytów na dwieście czterdzieści kilometrów.
Panie i panowie, Wrocław, Rabka Zdrój, biegiem przez góry, pani Dominika Cieślak. Dominika, witaj na pokładzie.
Bieg Kreta to jest od samego początku bieg, na którym nie chcieliśmy zarabiać. To jest bieg organizowany przez biegaczy dla biegaczy. To jest bieg, w którym każdy może się sprawdzić, nawet jeżeli nie ma dużych zasobów finansowych, bo wiadomo, że takie ultramaratony w dzisiejszych czasach są dosyć drogie.
Z numerem dziesięć chcielibyśmy przedstawić ostatniego zawodnika. Zawodnika, który uważa, że ten bieg jest stworzony właśnie dla niego.
Zdobywczyni wyróżnienia Ultra Challenge of Poland. Najlepsza kobieta na Przehyba Trail Ultra na niespełna sześćdziesiąt siedem kilometrów.
Panie i panowie, Kraków, Italcar Team, pani Renata Dyduła. Renata, witaj na pokładzie.
Gratuluję najlepszej dziesiątce. Teraz co dalej? E, najlepsza dziesiątka ma teraz dwa tygodnie na dokonanie opłaty startowej. E, jeżeli w ciągu dwóch tygodni nie zaksięg-, nie zaksięgujemy od Was wpłaty, będzie to równoznaczne z rezygnacją ze startu, a wówczas na Wasze miejsce, na miejsce takiej osoby, e, wchodzi pierwsza osoba z listy rezerwowej. E, listę rezerwową ogłosimy za chwileczkę. Znajdzie się na niej, e, dwanaście osób. E, także ta dwunastka, która nie okazała się szczęśliwą, jeszcze nie wszystko stracone. Do biegu zostało dziesięć tygodni. E, wszystko może się zdarzyć. Za-, e, bieg jest trudny, więc, e, wiel-, jest możliwość, że ktoś zrezygnuje, a wtedy może się okazać, że ktoś z Was, ktoś z nas do Was zadzwoni. Także, e, bądźcie gotowi. E, kolejność kandydatów została w tej liście rezerwowej, jest już z góry ustalona według właśnie, em, poziomu sportowego, czyli osoba, e, no, pierwsza osoba na liście będzie jakby pierwszy, zos-, zos-, będzie pierwszym kandydatem. E, co z resztą? E, wszystkie osoby, które opłaciły już start, e, zostaną automatycznie przepisane na, e, Kreta, e, krótszego, na sto pięćdziesiąt kilometrów. No i Was zapraszamy. E, pozostałe osoby, osoby zapraszam za rok, próbować swoich szans ponownie. E, warto walczyć. E, w cio-, z tej dziesiątki dwie osoby, e, bo i Jan Czernocki, i, e, Renata Dyduła, oni jeszcze kilka tygodni temu byli poza tą listą, ale walczyli do końca. Także warto walczyć do końca, nie poddawać się, macie cały rok, nie wszystko stracone. A jakie będą kryteria naboru za rok, tego jeszcze nie wiemy. To się dopiero okaże, e, po tym, jak to będzie, e, wyglądać w tym roku. Czy zwiększymy liczbę osób? Również. Zależy to od tego, jak nam to <clears throat> logistycznie, e, wyjdzie. Tutaj już od razu też chciałbym, e, zaznaczyć, że My wybieraliśmy najlepszych, natomiast nie jest to żadna dy, dy, jakby brak szacunku dla tych wolniejszych zawodników, natomiast logistycznie, no, w momencie, gdy różnica między pierwszym a ostatnim zawodnikiem jest zbyt duża, my po prostu nie jesteśmy w stanie fizycznie zapewnić supportu i to byłoby nie w porządku względem zawodników. Natomiast dla nas jako organizatorów oczywiście no, nam zależy na tym, żeby, żeby ten bieg był, był wyjątkowy, żeby startowali w nim zawodnicy, którzy mają dużą szansę na nie tylko na jego ukończenie, ale także na wyśrubowanie tego rekordu. Poświęcamy cztery dni na to z naszego życia, co najmniej na sam bieg. Dziesiątki wolontariuszy to robią. Dlatego no, w zamian oczekujemy, że dacie z siebie wszystko, że nie zrezygnujecie z trasy w momencie, gdy nie będzie to konieczne i że, i że będzie to bieg, którym, w który włożycie całe swoje serce, a my zrobimy wszystko z naszej strony, by Wam pomóc pojawić się na mecie o własnych nogach.